Hej, witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku z pisankami. Zostały 3 odcinki ze zdrapkami, natomiast czwarty odcinek to będzie podsumowanie sobie zrobimy. Więc jeszcze mamy 4 odcinki właśnie z tą zdrapeczką. Mam nadzieję, że coś tutaj jeszcze wpadnie. Losujemy 5 osób. To już jest mało tych karteczek. Zobaczymy. Na razie nie jest źle. Mamy ponad połowę wkładu. Tutaj jest numer 35 z drugiej paczki. Numer 35 z drugiej paczki to mamy tutaj brunetkę. Brunetka 35, jest to kanał zdrapkowy. Iwonka drapie również zdrapki. Zapraszam do niej bardzo, bardzo serdecznie. Ok. Teraz wylosujemy drugą osobę. Numer 5 z pierwszej paczki, czyli początek paczki pierwszej. I to mamy Żanetę. Żaneta 1987. Teraz idziemy do trzeciej osóbki. 35 z pierwszej paczki. Dobra. Numer 35 z pierwszej paczki to jest Monika Esz. Mamy tutaj Monikę. Ok. Czyli mamy Monikę, mamy Żanetę i mamy brunetkę. Teraz szukamy czwartej osoby. Dobra. Numer 18 z drugiej paczki. Ok. 18 z drugiej paczki. To jest Krzysiek Krzysiek, czyli mamy mężczyznę. Krzysiek Krzysiek. Ok. I losujemy ostatnią na dzisiaj osobę.
Mamy 29. zdrapkę z drugiej paczki. Zobaczymy, kto to jest. 29. Również mamy chłopaka. Jest to Marcin 2596. Dobra, mamy 5 osób. Zaraz do Was wracam, przygotuję tylko zdrapki. Już wróciłem, mamy przygotowane zdrapki. Mamy dwie z tej pierwszej paczki, 5 i 35. No i 3 z tej drugiej paczki, 18, 25 i 35. I patrzcie, mamy tutaj bitwę numerów 35. Mamy 35 z pierwszej i 35 z drugiej. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie kciuki, no wkład to 25 zł klasycznie. Chociaż obawiam się, że naprawdę już tutaj same pustaki będą. Mam nadzieję, że przynajmniej jeszcze coś tutaj wpadnie. Motylka mamy jednego, więc fajnie. Mamy tutaj dwie takie grube zdrapki. Więc no już coś mi się wydaje, że może być już ciężko tutaj. Zobaczymy. Zaczynamy od piątego numerku z pierwszej paczki. Jest to, już Wam mówię, kogo zdrapeczka. Jest to Żanety 1987. W bonusie no jest korona. I szukamy trzech identycznych symboli w danej grze. No tutaj nie mamy niestety w pierwszej, w drugiej. Było blisko, dwa baranki. Gra trzecia. Niestety nie ma. W kolejnej grze też brak. Tutaj w piątej grze też różne. A w szóstej też różne. No i w siódmej też różne. No niestety tutaj jest pusto. Wydaje mi się, że już będzie naprawdę ciężko z wygranymi. Dobra, mamy 0 złotych. Dobra, no szkoda. I masz jeszcze jedną zdrapkę, Żaneta, z tego co tutaj widzę. Dobra. Okej. Teraz przejdziemy sobie do numerku 35 z pierwszej paczki. Jest to, już Wam mówię, 35 jest to Monika Esz. Trzymam mocno kciuki. Może tutaj coś wpadnie.
W bonusie moneta niestety. W pierwszej grze no dwie koniczynki, było blisko. W drugiej grze nie ma. W trzeciej no też było blisko, dwa mazurki. Czwarta gra, no niestety też nie ma. Piąta gra, no było blisko, dwa drzewa. Szósta gra, niestety brak. No i w siódmej, czy coś będzie? No niestety nie. Nie ma zaskoczenia, jest pusto niestety. Szkoda. Dobra, teraz idziemy do drugiej paczki. Mam tutaj numerek 18 z drugiej paczki, a tą drugą paczkę tutaj ma, znaczy tą 18, Krzysiek Krzysiek. Zobaczymy, może tutaj coś się pojawi. No jest moneta. I tak, w pierwszej grze nie ma. Druga gra też jest brak wygranej. Trzecia pusto. Czwarta pusto. W piątej nie ma. W szóstej brak, no liście dwa były, było bardzo blisko. No i siódma gra, niestety dwie biedronki. No, ciężko będzie cokolwiek chyba trafić już. To był numer 18, czyli 0 zł u Krzyśka. Teraz idziemy z numerkiem 29. Jest to zdrapka Marcina, Marcin 2596. Marcin na razie na prowadzeniu i wychodzi na to, że tak pozostanie. Mamy w bonusie garnek. Gra pierwsza. Mamy wygraną, jeszcze jest wygrana, super. Ale fajnie się cieszę. Pierwsza gra wygrana, druga gra. No niestety pusto. Trzecia gra. Pusto. Czwarta. Nie ma. Piąta. No było blisko, dwa kurczaczki.
W szóstej też było blisko, dwa razy wiśnia. No i siódma gra. No niestety pusto. Czyli mamy tutaj tylko jedną wygraną. No ale jest 5 zł. Już myślałem, że nic nie wpadnie, ale jest. Dobra, już tutaj notuję. U Marcina 5 zł. Dobra, i teraz idziemy ostatnia na dzisiaj zdrapka. Numer 35. A ten numerek należy do brunetki. Iwonka ma swój kanał zdrapkowy. Zapraszam serdecznie na jej kanał. No zostawię odnośnik w opisie, tak jak tradycyjnie już. I co, zobaczymy, może tutaj ta 35 zdrapka będzie szczęśliwa. W bonusie mamy koronę. Gra pierwsza. No niestety pusta. Druga. Pusto. Trzecia. Brak. W czwartej nie ma nic. W piątej, no było blisko, dwa jabłka były. Gdyby tutaj te przeszło na dół, to by była wygrana. Brak w szóstej, no i siódma, ostatnia szansa. No niestety nie ma. Zaskoczenia niestety nie było. Na 4 zdrapki. Fajnie, że przynajmniej coś wpadło. 5 zł. Zdrapka Marcina dała 5 zł. Fajnie. Do puli dojdzie. Piątka. I co? Zapraszam Was na ostatnie dwa odcinki. A trzeci odcinek będzie podsumowanie zabawy. Trzymajcie się zdrowo, cieplutko. Cześć.